Witam serdecznie w Tarostacji i zapraszam na omówienie tarotowego portretu dnia jedenastego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Do omówienia dzisiejszego rozkładu wylosowałam talię Botticelli Tarot oraz dwie karty z talii kart rozpoznania wewnętrznego, kartę przekonania i kartę seksualność. Dlatego dzisiejszy rozkład będziemy omawiać w aspekcie tutaj tych dwóch kart. Zacznę może najpierw od obrazu na karcie przekonania. Jak widać, przekonania, szczególnie w temacie seksualności, bardzo często nas od siebie oddzielają, stwarzając, że każde jest zamknięte w swojej szklanej bańce, dlatego nie trafia do nas ani to, co mówimy, ani to, co robimy. Jesteśmy po, po prostu od siebie przez te przekonania bardzo mocno odizolowani. I tak jak mówię, szczególnie trudnym tematem bywa seksualność, seksualność, która jest naszym naturalnym darem, która powinna łączyć, która powinna cieszyć, która powinna sprawiać, że będziemy czuli w stosunku do siebie silną więź, bo taką, taką może pokazywać karta tutaj na pozycji pierwszej, karta siły. No i tutaj, jak widzimy w tym rozkładzie, jest to karta ewidentnie siły, a nie mocy. Powiedziałabym nawet, że jest to karta przemocy, gdyż postać na tej karcie ni mniej, ni więcej tylko karci, karci tego lwa. Tak jakby chciała stłumić swoje wewnętrzne żądze, tak jakby chciała zapanować nad, nad swoim naturalnym popędem, który tutaj w karcie siły tak samo namawia do różnych seksualnych zachowań. Karta siła mówi o naszym ciele, o naszym stosunku do własnego ciała, ale też właśnie o tym, że, że pozwalamy sobie być osobą seksualną i, tą, i seksualnie się realizować. No tutaj akurat na tej karcie, na tej karcie, tak jak mówię, wydaje mi się, że chodzi o stłumienie jakichś swoich naturalnych żądz, naturalnych popędów, bo, bo postać na tej karcie jest w takiej, a nie innej sytuacji. O seksualności mówi również karta równowagi na pozycji czwartej, ponieważ na karcie równowagi jest Postać przelewająca płyny z naczynia do naczynia. A czymże innym jest akt seksualny, jak nie wymianą płynów ustrojowych właśnie. Dlatego wielu, wielu tarocistów z panem Janem Witoldem Suligą, niedawno zmarłym, doskonałym tarocistą, właśnie w karcie równowagi widzieli również nasze seksualne postawy. I co jeszcze zwraca uwagę, no to widać, że tutaj jest i kobiecość wyrażona kartą cesarzowej, i kobiecość wyrażona kartą arcykapłanki. I teraz w zależności od tego, kto, że tak powiem, jest adresatem tego rozkładu, czy to kobieta, czy to mężczyzna, no, jeżeli chodzi o kobiety, to tutaj rozkład mówi wyraźnie: zdecyduj się, zdecyduj się, czy jesteś cesarzową, czy jesteś arcykapłanką, czy zgrywasz świętoszkę, czy jesteś kobietą nastawioną pozytywnie do swojego ciała, czy, czy kochasz seks, czy, czy nie pozwalasz sobie na, na seksualną swobodę, dobrze pojętą mówię seksualną swobodę, bo nie chodzi tutaj bynajmniej o jakiekolwiek wyuzdanie, tylko, tylko w ogóle zgodę na seksualną realizację, która ważna jest nie tylko dla naszego zdrowia psychicznego, ale również jak najbardziej dla zdrowia fizycznego. W trakcie wymiany płynów, o których wspomniałam, wymieniane są również substancje o znaczeniu hormonalnym, substancje, które mogą poprawiać humor, działać odmładzająco, więc akt seksualny z bliską osobą, bo nie chodzi tu oczywiście o żadne sytuacje gwałtu czy, czy innej seksualnej przemocy. Akt seksualny jest jak najbardziej prozdrowotnym działaniem. I teraz tak, jeżeli chodzi z kolei o panów, no to też tutaj mężczyzna wyrażony tę, tą kartą rydwan, no to też byłoby dobrze, żeby się zdecydował, czy wybiera cesarzową, czy wybiera kapłankę, czy, że tak powiem, na ruletce losu bierze wszystko, co mu wpadnie w ręce. No nie jest to, nie jest to roztropne działanie.
No, kocie, uciekaj, uciekaj. No, dzisiaj jestem otoczona moją koterią. Po dwóch stronach stołu dwa koty. Obstawa jeszcze niepełna, ponieważ kotów mam pięć. Mam nadzieję, że nie będą przeszkadzały w dalszym ciągu. Wracając do kart, tak jak powiedziałam, ważne jest tutaj, żeby się ze sobą dogadać, żeby nie tłumić swoich instynktów, nie nazywać tego, co naturalne, nie nazywać instynktu jakąś tam zwierzęcą żądzą, bo to naprawdę, naprawdę nie o to chodzi. Seksualność jest nam, że tak powiem, darowana, jest jak najbardziej naturalnym działaniem i tak powinniśmy je traktować. Dopiero jak robimy z niej tutaj jakieś, jakieś narzędzie niekoniecznie, niekoniecznie porozumienia, jeżeli właśnie, jeżeli ulegamy przekonaniom, które nas od siebie dzielą, no to, no to często, gęsto wyrzekamy się tego, co naturalne i jakże przyjemne. I co jeszcze można powiedzieć w tych kartach o dniu jedenastego? No, też warto uważać na zdrowie, szczególnie panie, bo tutaj, tak jak powiedziałam, tych pań w tym, na tych kartach kilka, więc szczególnie byłoby dobrze, żeby panie zadbały o swoje, o swoje zdrówko, ale nie zapi-, nie zapominajmy też o panach, ponieważ no, rozkład jest i dla pań, i dla panów, więc panowie też powinni pan, pamiętać o na przykład o badaniu piersi, dlatego że zwykło się uważać raka piersi za chorobę kobiecą, natomiast rak piersi dotyczy obydwu płci, a u mężczyzn bywa wykrywany zwykle zbyt późno. Będę kończyć opis dzisiejszego dnia, ponieważ trzeci kot tutaj dołączył, dlatego, dlatego zapraszam Państwa na jutrzejsze, na omówienie jutrzejszego tarotowego portretu dnia. I oczywiście nieustająco zapraszam na moją stronę w w w kropka tarostacja kropka p l i na mój kanał na YouTubie, gdzie znajdziecie Państwo wszystkie kolejne filmiki. Polecam szczególnie sprawdzenie, jak wydarzenia dzisiejszego dnia korelują z, korelują z tym, co opowiadam o portrecie. Mnie na przykład portret dnia wczorajszego, o proszę, teraz widać głównie mojego kota, nie widać kart, Więc wydarzenia dnia wczorajszego zrealizowały się w ten sposób, że podwójne koło fortuny i śmierć. Oczywiście zapomniałam o przeglądzie technicznym samochodu. Też samochód było widać na karcie Rydwan, w związku z czym pognałam do, do stacji kontroli pojazdów i zapłaciłam ni mniej, ni więcej, tylko dziesięć razy dziesięć, czyli sto złotych. I tak mi, tak mi się te karty zrealizowały. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Zapraszam na następne omówienie i do zobaczenia.